Dzień dobry.
Dzień dobry.
Który dzisiaj, proszę pana?
Dzisiaj jest 8.
8. Kotek asystuje ci, tak? Oż to jest. Dzisiaj może wstawię raz ciebie, bo wczoraj ciebie wstawiłam 2 razy.
Właśnie widziałam.
Głodna jesteś, Niunia? Dobrze, zaraz ci dam. Czy nawet słońce wyszło. Jako takie. No co, kochanie, chcesz? Dobrze, za chwilę ci dam. Co tam ci Mikołaj przyniósł? Mikołaja!
No.
Nie wymierzyłam coś na sobotę. Ojej. Co tam jeszcze?
Kolejny Mikołaj.
Ile już masz?
4.
Dobra. Trzeba jak najszybciej po choinkę iść, nie? Tylko teraz szybko ciemno. Trzeba będzie z latarkami iść. No, z latarkami trzeba będzie iść po choinkę. Ciekawe, gdzie stanie. I co? Sąsiad nam pozwolił wyciąć choineczkę, świerk, jaki chcemy, bo on ma tam z tyłu za nami las. No, fajnie. Schowaj sobie na sobotę. Ma za nami fajny las i taki młodnik, wiecie. No i mówi, że tam, gdzie jest gęsto, żeby tam przerzedzić i to nawet lepiej dla niego. Także będziemy mieli świerk. W tamtym roku też tak samo było. I w tym roku będzie tak samo. Słońce, ale są zamarznięte szyby. Ale słońce się przebija i niebieskie ładne niebo. Może okna cię umyję. Dobra, jedziemy do szkoły. Słupeczek co chce? No co? Głodna jesteś? Tak? Niunia? Głodna jesteś? Dobrze. Dzisiaj w nocy. Wczoraj było wszystko ok, dzisiaj w nocy, patrzcie. Mają wyjedzone wnętrzności. Jedna ma pół głowy wyjedzone, tutaj ma pół uda, brzuch. Tutaj muszą być dziury i one po prostu sobie tędy wchodzą. Nic nie mogę tu trzymać. Nic. Chyba rzucę to wszystko, bo już mam dosyć.
Dosyć. Wrzuciłam je do tej beczki. Tutaj faktycznie to wody nie ma. A jeszcze się krew lała. Dobra, nie będę tego pokazywać nawet. No zjedzone pół głowy ma. Cześć kotek. Taki poranek. Dzisiaj chciałam Wam przedstawić łatwą, szybką zupkę dla dziecka. Mój Iwo bardzo to lubi. Tutaj mi się wrzątek gotuje. Tutaj zaraz rozpuścimy masło. Połowę, czyli 100 gram. Co nam jeszcze będzie potrzebne? Pulpeciki takie zrobiłam, kuleczki, nieduże. Nieduże, średnica może 3 cm. Tutaj akurat mam indyka, ale to tak według uznania. Może być i wołowe tak nie bardzo, bo będą twarde, nie? Jakieś miękkie mięso. Mielony, to jest mielony indyk. Przyprawy dałam bez jajeczka. Przyprawy, sól, pieprz i tam jakie dzieci lubią. Ziemniaczki w kostkę i marcheweczka tarta. Nie za duże, nie za małe takie wióreczki. No i co? Gotuje nam się tutaj na wrzątek. Wrzucamy sobie klopsiki. Tutaj możemy już wrzucić marcheweczkę, bo najpierw tutaj tak troszeczkę podgrzejemy, podsmażymy marcheweczkę i ziemniaczki. No i później jak to troszeczkę tutaj się połączą smaki, tutaj troszeczkę się podgotują te kuleczki mięsne, to wrzucamy wszystko razem i doprawiamy, gotujemy wszystko do miękkości, doprawiamy i jest super szybka zupa. Tutaj już nam ładnie zaczyna bulgolić, wrzucamy te kuleczki i troszeczkę na wolnym ogniu, bo jak zrobimy za szybki ten ogień, to to takie, wiecie, mętne wyjdzie, a jak na takim wolniejszym ogniu, to to będzie takie klarowne raczej. O, tutaj też już nam się ładnie podgotowuje to. Kuleczki jeszcze trochę zostało. Poprzyczepiały mi się do tego, ale nic nie szkodzi.
O. Oczywiście jest taka opcja, że możemy to na rosole gotować. Nie musimy na wodzie, możemy na rosole, taka, żeby była bogatsza, ale czasami można sobie na taką zupę pozwolić, jak już naprawdę nie mamy czasu i szybko chcemy to wszystko zrobić, to polecam właśnie tak. Tutaj możemy dosypać wstępnie soli, to ta marcheweczka puści więcej soku, jak nasypiemy tutaj soli. Możemy też trochę wodą podlać to, jeżeli będzie za twarde, ale to takie, wiecie, żeby to nie było za miękkie, tylko takie tyle o ile i wrzucamy i razem z tym tutaj będziemy to gotować. Myślę, że to już będzie dobre. Dolewamy. O matko, jakie ciężkie. O matko. Źle wzięłam. Dolewamy. Przykrywamy. I to nam dochodzi. Dochodzi jakiś czas. I zupka gotowa. No myślę, że z godzinę, może mniej. Zależy na jakim ogniu. I czekamy. Tyle mi zostało pietruszki. Może jeszcze coś się da wyskubać. Specjalnie sobie zostawiłam, ale wiecie, kto mi zjadł. No, jak ktoś nie wie, to kozy mi zjadły, wyszły. Ze dwa razy, jak nie trzy. Zupka gotowa. Bardzo ładny ma kolorek. Polecam. Jeżeli dzieci lubią makaron, to można tutaj dodać makaron. Taki, wiecie, są różne kształty. Minionki, Pepy tam widziałam, co tam jeszcze. No przeróżne, teraz jest świąteczne, są takie makarony. I można też dodać. Także smacznego. Pyszna zupa. Proszę, kochanie. Zobacz. Sosik z mięskiem. Pipi, no odejdź. Patrz, jaki chudy. Same żebra. Wczoraj mu kleszcza wyjęłam. Jeszcze kleszcze są. Dobra, chodź, ja ci wrzucę tam do środka, żebyś tu się nie bał. Powoli musisz jeść, dobra. No co ty chcesz? Może ty chcesz się przytulać? Co? Boże. No co, niuniu? No śliczny jesteś. No tak. I też masz krawacik biały, jak kulka.
Już najadłeś się, tak? Boże, potwór. No co, kochanie? No co? No nie. Chodź do mnie, no chodź. Nie chciałeś jeść, już się najadłeś, bo ty masz mały żołądeczek jeszcze, tak. Tak. <laughs> Masz krawacik biały, ładny. No i syrena wyje. Coś się gdzieś stało. Syrena z OSP. Tak. Już wykąpany. Zaraz może by wysuszymy, co? Dziubasie. Dziubasek ma nawet nie wiem ile lat. No ze mną to jest ze 13. Tak, coś takiego. 13. Szarym mydłem go myłam. Zobaczymy, bo on ma jakieś takie, słuchajcie, tak się drapie. Nie wiem, czy to od... No pcheł to chyba nie mają, bo ja nie widzę tutaj nic takiego, ale... Także dziubek wykąpany. Jeszcze mi została Kaja i został mi Pipin, ale dzisiaj tylko dziubas. Tak, dziubalku mój kochany jesteś, tak. Wysuszyć cię? Zaraz go w ubranko ubiorę i go wysuszę. Mówię, dobra, załatwię dzisiaj dwa. A że nie mam wanny. Za gorące? Nie, dobre. To muszę sobie radzić z balią, nie? Pipiusia, już ty brudasie. Pokąpię te psy już na święta. Będą czyste. I tyle. Pokaż się. <laughs>